Bestiariusz, Wiedźmin jeden, upiór. Występowanie. Upiory nawiedzają miejsca swojej śmierci lub mogiłę. Nie przynależą do tego świata. Czasami wracają przywołane magią, ale częściej przed powrotem w zaświaty powstrzymują je niezałatwione sprawy. Odporności. Niewrażliwe na oślepienie i próby wywołania krwawienia. Nieulękłe i niewrażliwe na trucizny, ból, ogłuszenia oraz próby powalenia. Podatności. Wrażliwe na srebro i olej przeciw upiorom. Taktyka. Cierpienie, którego doświadczają potępieńcy, sprawia, że zadawane przez nich rany wywołują ból. Alchemia. Pył śmierci i ektoplazma. Jeśli chcesz pozbyć się upiora, musisz wpierw odnaleźć jego ciało. Szukaj na niepoświęconej przez kapłana ziemi albo w rogu cmentarza, gdzie spoczywają wyrzutkowie. Gdy dokopiesz się do zwłok, odkryjesz, że nie są przegniłe, a na ustach mają krew. Przebij truchło osinowym kołkiem, odetnij głowę i ułóż ją w nogach, a dla pewności podpal potępieńca. Niespokojny duch już nigdy nie powróci, chyba że coś poszło źle. Wówczas już po tobie.